jedenastego kwietnia w godzinach od dziesiątej do piętnastej w Nowym Stawie na terenie za budynkiem Nowostawskiego Centrum Kultury i Biblioteki rozpoczęła się realizacja projektu Koszyk w mieście, czyli żuławskie miejsce spotkań, zgłoszone przez Gminę Nowy Staw do konkursu grantowego Fundacji Banku Zachodniego W B K Tu mieszkam, tu zmieniam, który otrzymał grant w wysokości dwóch i pół tysiąca złotych. Autorką projektu jest Paulina Skrodzka.
Jak narodził się pomysł?
Pomysł narodził się oglądając realizację z żywej architektury, realizację z południa Polski, gdzie grupy bardzo zaangażowanych, wspaniałych ludzi zaczęły tworzyć takie żywe obiekty architektoniczne dla mieszkańców. I bardzo chciałam, żeby również coś takiego powstało u nas na Stawie na Żuławach, gdzie wierzba jest takim naturalnym materiałem, naturalnym akcentem naszego krajobrazu.
Jest to projekt, na który Urząd Miejski w Nowym Stawie otrzymał dotację z konkursu grantowego organizowanego przez Fundację W B K Banku Zachodniego. Konkurs Tu mieszkam, tu zmieniam. Z pomysłem przyszła do nas pani Paulina Skrodzka, która miała świetną, e, świetny pomysł, aby przywrócić wierzbę na Żuławy. E, ponieważ konkurs, e, obejmował działania związane z integracją mieszkańców, ale też ze zmianą lokalnej przestrzeni, tej najbliższej nas, wobec tego, e, postanowiliśmy złożyć wniosek, w ramach którego będziemy pleść z wierzby energetycznej altany, żywe altany oraz inne elementy architektury ogrodowej albo elementy zabaw, placu zabaw, jak na przykład ten tunel, e, dla dzieci, który powstał.
Z dzieciakami lepiliśmy ekobomby, czyli takie mieszanki gliny, ziemi i nasionek, które rozrzucane w nieużytkach, tak, po jakimś czasie zaczynają kwitnąć i są to nasionka roślin miododajnych, czyli to jest nie tylko piękne, ale też użyteczne. I nawet y, przeprowadzaliśmy taką akcję w tamtym roku, także tutaj w parku w niektórych miejscach te roślinki jeszcze, jeszcze sobie y, żyją, rosną.
Jak generalnie uczestnicy reagują na tę inicjatywę?
Bardzo pozytywnie. Wydaje mi się, że y, sprawia im to ogromną przyjemność, takie wspólne działanie i dorosłym, i dzieciom, także to jest taka też ciekawa integracja międzypokoleniowa, bo jak widzą Państwo, dzieciaki za pan brat z dorosłymi kopią dołki, plecą koszyki. No, wydaje mi się, że atmosfera, znaczy wiem, że atmosfera jest cudowna.
Pogoda nam sprzyja, jest pięknie. E, ci, którzy przyszli, na pewno, e, nie będą żałowali. E, spędzili świetnie czas, zintegrowali się, nauczyli się pleść wierzbowe elementy, no i zrobili coś dla, e, lokalnej, e, społeczności.
No bardzo, bardzo ja lubię pomagać i tak dalej, a w tej chwili sytuacja, jaka jest na dzień dzisiejszy w Nowym Stawie, wszystko się coś, coś tutaj wykonuje i tak dalej. Widząc taką Takie przedsięwzięcie, no jestem w pełnym szoku. No jak tu nie pomagać? Bardzo żałuję, że nie ma więcej osób, które mogłyby tu przybyć. No ale ogólnie widać, że już się prace ku końcowi i myślę, że dla społeczeństwa, dla młodzieży coś ciekawego tu na pewno będzie.
O, mi się podoba z tego powodu, że y, y, komuś pomagamy i inne różne rzeczy.
A mi to samo.
Czegoś nauczyliście się podczas tych warsztatów?
Ja się nauczyłem plątać różne rzeczy i o przyrodzie.
Podoba Wam się taka inicjatywa?
No, mi się podoba.
Tak.
Także myślę, że jak na pierwsze spotkanie, bo odbędzie się jeszcze takie w Tralewie i w Świerkach, tak, to tutaj Nowostawskie jest bardzo żywe. <laughs>
Za współorganizację dzisiejszych warsztatów odpowiada Urząd Miejski, dwa stowarzyszenia, Stowarzyszenie Kochamy Żuławy oraz Stowarzyszenie Miłośników Nowego Stawu oraz oczywiście nieodzowny i zawsze pomocny Nowostawskie Centrum Kultury i Biblioteki. Zapraszamy na kolejne warsztaty do Tralewa.
Pom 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 pom. Pom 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 pom. Pom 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 pom. Pom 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 pom. Pom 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 pom. Pom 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 pom. Pom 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 pom. Pom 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 pom.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, Żuławy i Mierzeja dwadzieścia cztery kropka P L. To my tu kręcimy.